W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu, gromadzimy się w godzinie miłosierdzia Twojego, Wielki Piątek, Męki Pańskiej, w tym miejscu, które nazywa się Ciemnica, w tych ciemnościach, gdzie zostałeś sprowadzony. Przypomina nam ta rzeczywistość, że również świat jest pogrążony ciemnościami. Wiele ludzkich serc. Teraz, kiedy spoglądamy w tą pustkę, widzimy właśnie w tej ciemnicy również pustkę w Kościele, spowodowaną pandemią. Wiele ludzkich serc nie może dotrzeć do Ciebie, siedzi w domach zamkniętych. Chcemy, rozpoczynając dzisiaj pierwszy dzień nowenny przed tą piękną niedzielą, białą niedzielą, niedzielą Bożego Miłosierdzia, czyli drugą niedzielą wielkanocną, zanurzyć w tej cudownej krwi, która dzisiaj szczególnie płynie w Wielki Piątek z Twojego cudownego krzyża, właśnie wszystkich zatwardziałych grzeszników, wszystkich tych, którzy wątpią, mają wątpliwości w wierze. A szczególnie będziemy się modlić za tych, którzy są wpisani w pierwszy dzień tej nowenny. Jeszcze takie przypomnienie dla wszystkich, co ta niedziela oznacza. Pan Jezus powiedział świętej siostrze Faustynie: pragnę, abyś przez te 9 dni sprowadzała duszę do zdroju mojego miłosierdzia, by zaczerpnęły siły i ochłody i wszelkiej łaski, jakie potrzebują na trudy życia, a szczególnie w godzinie śmierci. W każdym dniu przyprowadzisz do serca mego odmienną grupę dusz i zanurzysz je w tym morzu miłosierdzia mojego. A ja te wszystkie dusze wprowadzę w dom Ojca mojego. W każdym dniu prosić będziesz Ojca mojego przez gorzką mękę moją o łaski dla tych dusz. Dzień pierwszy nowenny przed świętem miłosierdzia Bożego. Dziś sprowadź mi ludzkość całą, a szczególnie wszystkich grzeszników, i zanurzaj ich w morzu miłosierdzia mojego, a tym pocieszysz mnie w gorzkim smutku, w jakim pogrąża mnie utrata dusz. Jezu najmiłosierniejszy, którego właściwością jest litować się nad nami i przebaczać nam, nie patrz na grzechy nasze, ale na ufność, jaką mamy w nieskończoną dobroć Twoją.
I przyjmij nas wszystkich do mieszkania najlitościwszego serca swego i nie wypuszczaj nas z niego na wieki. Błagamy Cię przez miłość Twoją, która Cię łączy z Ojcem i Duchem Świętym. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na ludzkość całą, a szczególnie na biednych grzeszników. Ludzkość ta jest zamknięta w najlitościwszym sercu Jezusa i dla Jego bolesnej męki okaż nam miłosierdzie swoje, abyśmy wszechmoc miłosierdzia Twego wysławiali na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się
począł z Ducha Świętego,
narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Panie Jezu, teraz mi się przypomniało, chcemy jeszcze zaprosić do wspólnej modlitwy w 10. rocznicę tego dramatycznego wydarzenia dla nas, Polaków, tej tragicznej katastrofy pod Smoleńskiem, tych wszystkich bohaterów, szczególnie tych, którzy są już w niebie, aby ta krew tam przelana dla naszej Ojczyzny zaowocowała.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
Całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
Dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.
święty Janie Pawle II,
Módl się za nami.
błogosławiony księże Michale Sopoćko,
Módl się za nami.
ofiarujmy odpust zupełny, szczególnie za tych, którzy konają, za tych, którzy są ciężko chorzy, nie ma dostępu do nich kapłan, aby Boże miłosierdzie otworzyło ich serca na zbawienie. I módlmy się we wszystkich intencjach wyznaczonych dzisiaj przez papieża Ojca Świętego Franciszka. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Bóg zapłać wszystkim czcicielom Bożego Miłosierdzia za wspólną modlitwę w naszym Kościele i w kościołach domowych. Zapraszamy dzisiaj do udziału, do wspólnej modlitwy na liturgię Męki Pańskie, liturgie wielkopiątkowe w naszej świątyni, oczywiście już w zamknięciu i przy udziale właśnie transmisji internetowej na żywo Franciszkanie we Wronkach o godzinie 17:30 Droga Krzyżowa, następnie o godzinie 18:00 rozpocznie się liturgia Wielkiego Piątku. A jutro zapraszamy też już dzisiaj po zakończonych obrzędach przez całą noc aż do Wigilii Paschalnej będzie można nawiedzać Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie przy grobie już, bo już dzisiaj wiemy, że Jezus zostanie złożony do grobu. Przygotowany jest u nas już też ten grób. Zapraszamy z tym ograniczeniem do 5 osób, aby właśnie przychodzić, zobaczyć, ile jest w kościele i adorować Jezusa właśnie przy grobie do godziny 21. O 21 zmieniona została ta godzina. Dlaczego? Bo już nowe rozporządzenia. Dlatego zapraszamy na Wigilię Paschalną o godzinie 21. A w uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego Niektóre msze postaramy się transmitować, to jeszcze też ogłosimy, ale rezurekcję już teraz ogłaszam o godzinie 6, z tym też z tą prośbą arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, aby zamiast procesji kapłan, który będzie przewodniczył, wyszedł do bramy kościoła i pobłogosławił Najświętszym Sakramentem miasto, rodziny, co też o tej godzinie uczynimy. Następne msze święte co godzinę 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, mała przerwa, potem 15:00, Koronka do Bożego Miłosierdzia, kolejny dzień nowenny, 15:30 msza święta, 16:30 i ostatnia 17:30. O 14:30 jutro Wielką Sobotę na żywo transmisja z naszej kaplicy zakonnej. Proszę przygotować się w domach, kto chce z kapłanem uczestniczyć w obrzędzie poświęcenia pokarmu. Zapraszamy również, cały czas trwa spowiedź święta, jeszcze dzisiaj do godziny 17 w rozmównicy, jak to było zapowiedziane, przy furcie klasztornej i również jutrzejszy dzień od 7 do 17 z możliwością też zaopatrzenia się w wodę święconą, egzorcyzmowaną, jak również tekst błogosławieństwa pokarmów, tych, które pojawią się na naszych stołach wielkanocnych. Bóg zapłać.